Cześć widzowie, witam Was w nowym filmie i tak, Cobra Kai oglądamy, jest wieczór, czwartek, szóstego stycznia i właśnie wpadłam na pomysł, co dla Was nagrać. siedem dni, siedem stylizacji, a właściwie chyba będzie sześć, a postaram się więcej Wam pokazać. I to jest moja stylowa. <laughs> Dzisiaj nigdzie nie wychodziłam. Skarpetki, które dostałam od Gwiazdora, przyniósł mi super, ale widziałam takie same w H and M, jak gdyby kogoś to interesowało. Leginsy i super duża, fajna, obszerna bluza z H and M-u. Na pewno jest na stronie, to jest aktualna kolekcja. Naszyjnik Pandora, miałam kolczyki, które ściągnęłam, więc już ich nie mam. I to jest pierwsza stylowa, którą Wam pokazuję. Jeśli taka tematyka Was interesuje, to zapraszam do oglądania dalej. Zapraszam też do zostawiania łapek w górę i subskrypcji. Widzimy się w następnym dniu. Dzień drugi. Także mamy drugą stylówę i to jest ta bluza z poprzedniego try on haulu z H and M-u. Bardzo fajna i ja już mam ją chyba drugi czy trzeci raz na sobie, także bardzo ją polubiłam. Spodnie to są te z lumpka i tak mam wysokie skarpetki. O, teraz je zobaczycie, żeby nie mieć gołych kostek, bo dzisiaj trochę zimno, gołe kolano jest. <laughs> Ale słuchajcie, dżinsy, które chciałam założyć z Zary, jeszcze są takie mocno na wcisk, więc stwierdziłam, że założę sobie coś wygodniejszego, a że lecę tylko zrobić zwroty do Zary i na moje zakupy, to po prostu nie będę szaleć. Czyli taka typowo casualowa. Do tego mam tą torebeczkę z Zalando Lounge, bardzo fajna, bardzo funkcjonalna, także polecam. Teraz widzicie pełną stylówę i tak, to jest właśnie ta kurtka, co Wam mówiłam, strasznie brudna lustro, no ale to już nie ode mnie zależy. Tak to wygląda, wiem, że mogłaby być lepsza kurta, no i dlatego właśnie szukam czegoś fajnego. I jak widzicie, zwracam różowy płaszczyk. Jest fajny, ale jest dla mnie przede wszystkim za długi i słuchajcie, leżał w szafie, niepowieszony i strasznie się gniecie. Także ja niestety się z nim żegnam. Dziś niedziela i chciałoby się zostać w takiej styluwie, ale to na czas nagrywek założyłam sobie tę sukieneczkę z lumpeksu. No jest super, musicie przyznać, <laughs> kolor jest bardzo fajny. I gdybyśmy mieli dzisiaj jakiś gości albo jakieś plany wyjściowe, no to na pewno założyłabym sobie do tego rajstopy, jakieś buty, płaszczyk czy kurtkę i wyszlibyśmy, no ale że będziemy siedzieć w domu, a w domu najfajniej i najmilej jest jednak w stylówce numer dwa dzisiejszego dnia, w której zaraz się Wam pokażę. Tak oto właśnie dzisiaj będę wyglądać przez większość dnia. Outfit typowo domowy, ciepły, sweterkowy i to tak naprawdę sweterkowy, bo na górze mam sweterek z lumpeksu, to jest firma George. Fajny, taki kangurkowaty, o widzicie, możemy mieć tak, albo możemy właśnie sobie wsadzić, żeby jednak mimo tego siedzenia w domu trochę proporcje zachować.
Na dole mam też sweterkowe spodnie i to są takie granatowe, bardzo milusie, fajne. Z Zary kiedyś je kupiłam na wyprzedaży i super. Rzadko w nich chodzę. Tak naprawdę przed chwilą je zobaczyłam w szafie i mówię, o, to jest ich dzień. I do tego mam takie ciepłe skarpety z H and M-u, też takie ala sweterkowe, także będzie mi cieplutko. A nie ukrywam, że w tej sukience jeszcze później sprzątałam, krzątałam się i trochę zmarzłam, więc teraz będzie mi przyjemnie do pracy, do spędzania czasu z rodzinką na pewno. Czy Wy widzicie mój make-up dzisiaj? Widzicie te oczy, te powieki? Jak będziecie chcieli, to pokażę Wam, czym się malowałam, bo są to kosmetyki, które cały czas miałam w swoich zbiorach, tylko jakoś się nie zanosiło, żeby je używać. A że stwierdziłam, że mam fazę dzisiaj na taką brzoskwineczkę i w ogóle ja się lubię w takim kolorze, nie wiem, jestem ciekawa, co Wy myślicie, ale mi się bardzo podoba ten kolor na mnie. Przychodzę do Was, ponieważ odezwała się do mnie firma Made in Lab z propozycją takiej małej współpracy, małej bo małej. Wybrałam sobie pięć zapachów u nich, trzy będą damskie, dwa będą męskie. Tak, o Pawełku też pomyślałam. <laughs> Także będę go tutaj gościć. Mam nadzieję, że się cieszycie. Dawno go nie było na moim kanale. Marka ta ma taką politykę, że stawia na zapach, niekoniecznie na marketing. Inspirują się znanymi markami. Ukrywam, że potestowałam sobie już ich zapachy, jak tylko je dostałam i są mega trwałe, naprawdę. Wybrałam oczywiście takie, które zawsze mi się podobały, a na które niekoniecznie było mnie stać. I tutaj marka też wychodzi naprzeciw, dlatego że za sto mililitrów płacimy jedynie trzydzieści dziewięć złotych. Teraz w styczniu od razu wspomnę, żeby nie zapomnieć, słuchajcie, trzy perfumy plus jeden i płacicie sto dziewiętnaście siedemdziesiąt. Tak, wiem, że to nie jest cztery razy trzydzieści dziewięć, dlatego że jeden dostajecie za grosz. I ta cena w momencie, kiedy dodajecie cztery zapachy, jednego cena zmienia się na grosz. Także rewelacyjna promocja. Ja od razu Wam wspomnę, że w opisie oczywiście macie ich link do strony i zapraszam. Polityka jest taka, że oni mają numerki. Możemy sobie znaleźć listę i tam dany numerek przyporządkowany jest do danego znanego zapachu. Ja wybrałam sobie numer szesnaście, numer osiemnaście i numer pięćdziesiąt siedem. Tak, tu mam otwarty już taki, tu mam buteleczkę, a tu mam zupełnie zamknięty, dlatego że chciałabym Wam pokazać tu na przykładzie tych, że zobaczcie, czy one nie są podobne trochę do Jo Malone? Mi tak generalnie się kojarzą, dlatego że tam też mamy taką podobną etykietę, też mamy jakieś numerki. Tutaj w ogóle jest fajnie, bo są wypisane nuty zapachowe. Nie pytajcie, ja się na tym zupełnie nie znam i ja mogę powiedzieć, co mi się podoba, a co nie.
I słuchajcie, ja testowałam sobie osiemnastkę, to jest Armani Si, chyba klasyk, prawda? No jest obłędny. Psiknę sobie tutaj. I no, i to jest dokładnie, to jest dokładnie ten zapach. No jest naprawdę rewelacyjny. I powiem Wam, że od Sylwestra gdzieś, tak, od Sylwestra go używałam i na rzeczach, które nie poszły do prania, ten zapach utrzymywał się cud malina. Mam szesnastkę i szesnastkę sobie tu podglądam. To jest Paco Rabanne Lady Million. No i to jest zapach, na który kiedyś się czaiłam w drogerii. I to jest zdecydowanie mój codzienny zapach. No ja go uwielbiam. Ja go uwielbiam. Od momentu jak otworzyłam to pudełeczko, to nie ukrywam, że używam go praktycznie codziennie. Si jest taki dla mnie bardziej wieczorowy, bardziej na jakieś wyjście na kolację z Pawłem i tak dalej. Taki troszeczkę cięższy zapach, aczkolwiek moja przyjaciółka na przykład Si używa na co dzień. I zresztą ja też tak, jak potrzebuję takiego otulenia zapachem, to Si jest super. Ten jest, ten jest taki właśnie codzienny i wiem, że wiosna, lato to też będzie mój must have. No i ten pięćdziesiąt siedem już otwieram i Wam mówię. pięćdziesiąt siedem to jest Armani My Way. Wiecie, że ja lubię obserwować i podpatrywać, podpatrywać różne influencerki. No i kiedyś widziałam właśnie u chyba Weroniki Szusz My Way. I jak sobie psiknęłam tym perfumem, to mówię, o Boże, ja się wcale nie dziwię, że ona lubi ten zapach. Jeśli dobrze pamiętam oczywiście. Naprawdę super, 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 super. Ja gorąco Wam polecam te zapachy. Przede wszystkim jakość do ceny, trwałość do ceny. To w ogóle nie ma o czym mówić. trzydzieści dziewięć złotych, sto mililitrów. Trwały zapach, inspirowany znanymi markami. Ja wiem, nie każdy może lubi. Ja też mam takie podejście, że jeśli raz, drugi, trzeci, czwarty yy, będę wracała do tego samego zapachu, to i oryginał pewnie będę chciała posiadać, ale dzięki temu, że tutaj mamy niską cenę, mamy dużo mililitrów, to możemy sobie po prostu pozwolić na taki zapach nie tylko od święta, nie na specjalną okazję, a również na co dzień. <laughs> Także zdecydowanie oni u mnie wygrali, a teraz jestem bardzo ciekawa Pawła opinii. Zobaczymy, jak jego perfumy pachną, bo szczerze mówiąc zupełnie nie sprawdzałam, a on już testował. Przyszedł Paweł, a żeby się streszczać i żeby nie siedział i nie musiał patrzeć tylko na Was, to wybrał jedynkę Paco Rabanne One Million i trzydzieści sześć Carolina Herrera Bad Boy.
I numer trzydzieści sześć jest zdecydowanie moim faworytem. Przepiękny zapach jak dla mnie. Jeden i drugi zapach nadaje się Na co dzień, do użytkowania codziennego, no ale numer trzydzieści sześć jest moim faworytem i to jest Bad Boy.
To jest ten Bad Boy.
O, i Bad Boy ląduje u mnie w samochodzie, bo często jest tak, że ja dopiero wejdę do auta już gotowy i wtedy sobie przypominam, że się nie, poperf-, nie poperfumowałem.
Tak jest.
O, wypowiedziałem <laughs> prawidłowo. Wtedy otwieram schowek, psik, psik, psik i pachnę cały dzień. Trwałość perfumu naprawdę jest długa. Ja zawsze wieczorem, jak zdejmuję ciuchy, sprawdzam, czy jeszcze pachnę. I tak zapach nadal się utrzymywał na moich rzeczach.
Tu jeszcze zaznaczę też, bo jak widzieliście, pokazywałam Wam, że męskie są z ciemną etykietą, damskie są właśnie z jasną etykietą. I tu mamy styl woody, flor-, floral, fruity <laughs> i mamy, że dla kobiety lub dla mężczyzny i oriental.
I tu chyba było Oriental. Oriental.
Także zawsze mamy, y, styl zapachu.
Jeszcze jedno słowo ode mnie. Opakowania szklane, bardzo proste, kwadratowe. Zdecydowanie mój styl, ja lubię prostotę. Biorąc je w rękę, są naprawdę bardzo ciężkie, czuć, y, jakość wykonania tak naprawdę. Bardzo fajne opakowanie, o tak w skrócie.
Tak, eleganckie, proste i mają coś w sobie, nie?
Tak, tak.
Super, my polecamy.
Zdecydowanie.
<laughs> Stylóweczka na dziś to zdecydowanie moja ulubiona z tego zestawienia, czyli brzoskwiniowa bluza z Adidasa.
<laughs>
Pod spodem mam bluzeczkę z Lumpeksu, ale tak naprawdę to jest Primark. I kto pamięta, ja uwielbiam, mam tą białą i mam bananową. Obydwie są super właśnie pod bluzy i pod sweterki. I do tego takie jeansy z H and M-u. To są boyfriendy? Jeśli się mylę, to mnie poprawcie. Ja bardzo lubię właśnie zestawienie takiej brzoskwini z szarością. Moje włosy mówią same za siebie, że chcą być związane, ale stylowa na dziś to leginsy z Adidasa. One są z Lumpeksu. Uwielbiam je właśnie do takiego działania domowego. Skarpeteczki, jak widzicie, chyba Caesar czy coś takiego. Bluza z H and M-u. Bardzo lubię tego typu bluzy z H and M-u. Ona jest chyba cały czas na stronie dostępna, także bardzo ją polecam, bo jest fajna, milutka. I dzisiaj był taki strój, już jest późno, już jest ciemno, ale dzisiaj ogarniałam różne rzeczy w domu, nie musiałam się ruszać, wychodzić, także tak się prezentowałam. Mój strój na dziś, czapa Zara, płaszczyk Nike, mój ulubiony, torebusia, ta, którą ja już Wam pokazywałam w zakupach z Zalando Lounge, aksy i pokazuję, co mam pod spodem, chociaż u nas jest strasznie mroźno, zresztą widzicie to na pewno. Spodenki, które zobaczycie w następnych filmach i bluza Nike. Od cały strój, a ja lecę właśnie na zakupy.